Hej, w tym wideo powiem Ci, jak dodać Twoją firmę, wizytówkę Twojej firmy do Google Moja Firma. Tak, aby właśnie na zapytania Twoich potencjalnych klienta, klientów wyświetlała się pineska Twojej firmy na mapie Google. I powiem Ci też, co zrobić podczas dodawania Twojej firmy do map Google, co zrobić, jak już wstępnie na tym etapie zoptymalizować Twoją wizytówkę firmy, tak aby trafiła do top trzy, ponieważ właśnie jak widzisz na dane zapytanie, na daną frazę wpisywaną przez klientów, Google wyświetla tylko trzy pierwsze wyniki. Aby zobaczyć kolejne, należy kliknąć właśnie więcej firm i ta forma marketingu dla przedsiębiorstw lokalnych, dla usługodawców, dla małych sklepów jest najbardziej bagatelizowaną formą pozyskiwania klientów właśnie z internetu. Właściciele małych firm zbyt skupiają się na rzeczach typu prowadzenie fanpage'a na Facebooku, pozycjonowanie strony, a bardzo rzadko kto przykłada się właśnie do porządnego prowadzenia profilu w Google Moja Firma, a uważam, że od tego powinniśmy zacząć, ponieważ jest to darmowe. Samo zoptymalizowanie wizytówki Google Moja Firma jest bardzo proste. Na ten temat też nagrałem inny darmowy film na moim YouTubie. Nagrałem też na ten temat kurs, który możesz właśnie kupić, jak pozycjonować swoją firmę w Google Moja Firma, do którego link znajdziesz w opisie tego filmu oczywiście. I zobacz, na dane zapytanie, na, na frazy kluczowe w wynikach wyszukiwania najpierw pojawiają nam się właśnie reklamy. Tutaj mamy cztery właśnie reklamy, później mamy właśnie box z wizytówkami Google Moja Firma i dopiero dalej pojawiają się strony internetowe, tak? I zobacz, jestem w połowie przeglądania tej strony, a pierwsza strona, tu w tym wypadku akurat home kropka p l, która jest na pierwszym miejscu, wyświetla się tak naprawdę w połowie, tak? Bo najpierw są właśnie reklamy, później są wizytówki w Google Moja Firma, więc chociażby z tego względu bardziej należy właśnie skupić się na pozycjonowaniu Twojej firmy, Twojej wizytówki Twojej firmy, profilu Twojej firmy w Google Moja Firma, niż na przykład właśnie na samym S E O pozycjonowaniu strony. I właśnie w tym materiale na początku krok po kroku sobie właśnie dodamy firmę do Google Moja Firma i pokażę Ci właśnie, jak ją zoptymalizować. Partnerem tego kanału jest firma CyberFolks, także jeśli jeszcze nie masz hostingu oraz domeny dla swojej strony internetowej, to w opisie tego filmu znajdziesz link właśnie do CyberFolks. A teraz już zaczynamy! Aby utworzyć wizytówkę Twojej firmy na mapach Google, aby dodać swoją firmę do Google Moja Firma, należy przejść na stronę internetową profil firmy, firmy w Google. Wystarczy wpisać w Google w wyszukiwarce Google Moja Firma i w pierwszy wynik właśnie wyszukiwania nale-, należy kliknąć. Ja ten link oczywiście też dam w opisie tego e, filmu. I tutaj e, najpierw należy oczywiście zalogować się, e, używając swojego adresu Gmail. I ja teraz właśnie jestem w oknie zarządzania moimi e, wizytówkami i klikamy sobie dodaj firmę. Klikamy dodaj pojedynczą firmę.
I tutaj wpisujemy nazwę naszej firmy, tak aby Google też mogło sprawdzić, czy ta firma już nie jest wstępnie dodana, nie jest dodana, tylko może, może nie być na przykład zweryfikowana na mapach Google. I jeśli jej nie ma, klikamy utwórz firmę o tej nazwie i wybieramy kategorię działalności. I to jest jedna z najważniejszych rzeczy, jeśli chodzi o późniejsze pozycjonowanie Twojej wizytówki na mapach Google. Należy dobrze wybrać kategorię naszej działalności. Jeśli nie jesteś pewny, jaką kategorię działalności wybrać, wpisz w Google frazę, na którą chcesz się pozycjonować w wizytówce Google. Dla przykładu ja wpiszę strony internetowe Warszawa, bardzo konkurencyjna fraza. I tutaj pod nazwą mojej wizytówki mam właśnie nazwę kategorii, tak? Więc widzę, że na tak bardzo, na tak bardzo popularną frazę są firmy z top trzy, które na pewno zrobiły to dobrze, dobrze wybrały swoją e, główną kategorię. Jak widzisz, mają wspólną kategorię projektowanie stron W W W, więc e, możesz właśnie w ten sposób podejrzeć, jaką kategorię ma Twoja konkurencja, która jest wysoka, wysoko, przepraszam, i skopiować właśnie jej ruchy. I jeszcze jedna rzecz, która bardzo też często jest wspólna dla tych firm, które są wysoko w Google. Zauważ, e, możesz zauważyć, że firmy z top trzy często w nazwie swojej firmy zadają, dają też nazwę swojej miejscowości, tak? Bo ludzie, którzy wpisują frazę kluczową w wyszukiwarce Google, często też wpisują nazwę miasta, tak? Jeśli mnie interesuje firma, która tworzy strony internetowe i chce wybrać firmę z mojego miasta, to wpiszę intuicyjnie nazwę usługi plus nazwa miejscowości. Jest to teoretycznie niezgodne z wytycznymi Google, aby w nazwie miejscowości dawać nazwę firmy, ale jest to często naginane, tak? Co zrobisz, to zależy od Ciebie. Ja natomiast moje zdanie jest takie, że jeśli mieszkasz, jeśli działasz w mieście i masz sporo konkurencji, zobacz, jak Twoja konkurencja się zachowuje. Ja na przykładzie właśnie tej konkurencyjnej frazy strony internetowe Warszawa widzę, że no, kto jest w top trzy, no to tę nazwę miejscowości tutaj ma. Trochę na przekór Google. Aczkolwiek Google tak restrykcyjnie, jak widać zresztą, do tego nie podchodzi, nie banuje, tak? Jest to niezgodne, ale jest to taka wartość dodana, jeśli chcesz być wysoko w wyszukiwarce Google, tak? Możesz właśnie dodać nazwę miejscowości. Dobrze, ja już kategorię mojej działalności mam wybraną. To też jest, nie jest tak, że musisz już na tym etapie w stu procentach i na zawsze zdecydować. Jest też tutaj właśnie informacja, że później możemy tę nazwę kategorii dodać. I będziemy wchodzić później właśnie w edycję na naszym profilu Google Moja Firma, ponieważ oprócz kategorii głównej możemy też dodać trzy kategorie dodatkowe, tak? Więc jeśli Twoja działalność ma jakieś kategorie dodatkowe, no to też warto je dodać, tak? Aby te czynniki rankujące na mapach Google jeszcze bardziej właśnie sobie tutaj zapunktować. Dobrze, klikamy dalej.
I dalej mamy, czy chcesz dodać lokalizację, którą klienci mogą odwiedzić, na przykład sklep czy biuro. No w moim przypadku oczywiście tak, jak najbardziej moja cukiernia ma swoje biuro. Klikamy dalej. Tutaj oczywiście uzupełniamy adres naszej firmy. Oczywiście klikamy dalej. Tutaj Google oczywiście może też nam sugerować, że nasza firma, nasza firma już znajduje się na mapach Google, żebyśmy nie dodawali duplikatu. Ja klikam oczywiście, ta opcja nie pasuje i klikam dalej. Dalej mamy okienko, czy oferujemy dostawy lub świadczymy usługi w domu klienta albo w firmie klienta. Może to być właśnie chociażby firma mobilna, nie wiem, usługi sprzątające czy hydraulik, więc tutaj też można zaznaczyć taką opcję. Ja zaznaczam opcję nie i klikamy dalej. Tutaj oczywiście wpisujemy sobie nazwę, przepraszam, wpisujemy numer telefonu i wklejamy adres, jeśli posiadamy stronę internetową. Strona internetowa ma bardzo duże pośrednie znaczenie na pozycjonowanie się na mapach Google. Jeśli jeszcze nie masz swojej strony internetowej, to na moim kanale na YouTube Dariusz Pichalski, WordPress i Marketing znajdziesz sporo darmowych materiałów, jak sobie taką stronę internetową zrobić krok po kroku. A mam też właśnie kurs WordPress, jak zrobić stronę, gdzie krok po kroku pokazuję, jak taką stronę zrobić. E, więc tutaj wpisujemy adres. Jeśli nie masz na razie strony, zostaw to pole puste. Adres strony internetowej można też dodać później, jak już ta strona będzie gotowa, tak? Klikamy dalej. I kolejnym bardzo ważnym krokiem jest weryfikacja naszej firmy, tak? I tutaj mamy różne opcje do wyboru. Możemy zweryfikować to poprzez, poprzez nasz numer telefonu, gdzie możemy poprosić właśnie o S M S z numerem, z kodem takim weryfikującym. Możemy też poprosić o telefon, wtedy zadzwoni do nas taki robot w zasadzie, który poda nam ten kod przez słuchawkę naszego telefonu. A możemy też zweryfikować przez adres mailowy, gdzie ten kod zostanie wysłany na adres e-mail. Adres e-mail, który będzie po małpeczce, będzie nazwa naszej domeny, którą podaliśmy w adresie strony internetowej, tak? Czyli jeśli ja podałem stronę internetową, to tutaj będzie właśnie domena mojej strony. I właśnie o taką weryfikację ja akurat poproszę. Właśnie o wysłanie maila na ten adres mailowy. I w kolejnym kroku właśnie wpisujemy otrzymany przez nas kod. I jak widzimy, kod został zaakceptowany i trwa weryfikacja przez Google. Jak widzisz, może to potrwać nawet, e, znaczy nawet, zaledwie, tak, kilka minut. Kiedyś e, głównie, główną metodą weryfikacji było wysyłanie kodu e, pocztą e, i ta, taka koperta e, szła, szła. E, poczta ją dostarczała po około dwóch tygodniach, więc ta weryfikacja była sporo dłuższa. Dobrze, przechodzimy sobie do kolejnego kroku, klikamy oczywiście dalej.
I w kolejnych, w kolejnym kroku uzupełniamy do, godziny otwarcia. Dobrze, godziny uzupełnione, uzupełnione, klikamy dalej. I dalej jest opcja, na którą możemy się zgodzić bądź nie. Ja proponuję oczywiście, aby się na ten krok zgodzić. Będzie to opcja, która umożliwia naszym klientom z pozycji właśnie wizytówki naszej firmy na Google, na mapach Google przesyłanie do nas wiadomości, tak? Skróci ten, skróci to dystans pomiędzy właśnie potencjalnym klientem a nami. Często klienci właśnie mają jakieś pytania, więc to proponuję tę opcję zostawić. Ma to malutki, ale ma też wpływ na pozycjonowanie się wizytówki w Google Moja Firma, tak, tak więc klikamy dalej. I tutaj w kolejnym kroku należy dodać opis fi- firmy. I w opisie firmy mamy dostępnych siedemset pięćdziesiąt znaków i jeśli zależy Ci na wysokich pozycjach w Google, no to postaraj się wykorzystać, yy, wykorzystać tutaj jak, naj, jak najwięcej z tych siedmiuset pięćdziesięciu znaków, tak? I pamiętaj, aby zamieszczać w opisie firmy swoje frazy kluczowe. Nie chodzi tu oczywiście, aby je sztucznie dodawać, aby nasycić ten tekst tak aż do przesady, ale gdzieś tam te frazy kluczowe i nazwę Twojej miejscowości w tym opisie przemycać. I co ważne, pamię-, czy pamiętaj, nie wpisuj numeru telefonu w opisie firmy. firmy. Miejsce numer telefonu jest gdzie indziej, wpisaliśmy go i nie, pisu-, nie wpisuj go w opisie, ponieważ za to można dostać bana od Google na naszą wizytówkę Google Moja Firma. I jeśli chcesz więcej wiedzy właśnie na temat pozycjonowania wizytówki Google Moja Firma, to przypominam, w opisie tego filmu znajdziesz link do mojego świeżutkiego kursu właśnie na temat, jak pozycjonować wizytówkę Google Moja Firma. Dobrze, ja mam opis na siedemset znaków, klikamy dalej. I tutaj dodajemy w kolejnym kroku zdjęcia. Zdjęcia dobrze, aby miały format zapisu, znaczy, przepraszam, żeby tytuł tych zdjęć nie był taki, tak jak domyślnie są to zdjęcia, czyli I M G tysiąc pięćset sto dziewięćset, tylko tutaj taki tip, aby te zdjęcia w swojej nazwie zawierały też frazy kluczowe, tak? Czyli na przykład w moim przypadku e, cukiernia kropeczka J P G, tak? Czyli w nazwie tytułu zdjęcia, żeby były te frazy kluczowe. Ja teraz właśnie dodam zdjęcia z dysku. Prześlemy sobie. Generalnie im więcej zdjęć, tym lepiej. Google lubi, jeśli dodajemy zdjęcia. Zdjęcia też oczywiście można dodawać później na, na etapie prowadzenia naszej wizytówki Google Moja Firma. Google lubi, jeśli treści są dodawane właśnie systematycznie. Ja mam zdjęcia już dodane i klikamy dalej. Tutaj Google będzie w kolejnym kroku namawiał nas na płatną reklamę naszej, naszej strony właśnie na mapach Google, w wyszukiwarce Google, ale ten kroczek ja oczywiście pomijam, klikam pomiń.
I dalej mamy informację, że tutaj wszelkie dodawane przez nas informacje będą wyświetlały się na profilu dopiero po weryfikacji. Klikamy dalej. I tak oto nasza firma jest już właśnie w internecie, jest na mapach Google i tu z tego właśnie poziomu, wpisując chociażby nazwę naszej wizytówki, mamy opcję edycji, uzupełniania, dodawania naszego profilu w Google Moja Firma. I teraz kilka tutaj tych, z tych rzeczy, które są bardzo ważne, omówię. Przede wszystkim tutaj możemy sobie zobaczyć, edytować nasz profil. Klikamy i możemy tutaj właśnie dodać chociażby kontakt, możemy edytować numer telefonu, nazwę witryny, możemy też wkleić link do menu. Mamy tutaj właśnie obszar działalności naszej firmy i tutaj też możemy dodać tak właśnie e, obsługiwany obszar, tak? E, obsługiwany obszar i tutaj możemy wpisywać nazwy naszych miejscowości, możemy też wpisywać e, chociażby nazwę województw, a możemy też wpisywać konkretne kody pocztowe, tak? Jeśli chcemy, aby, aby nasza firma działała w konkretnych działalnościach. Niżej mamy godziny otwarcia, również możemy je sobie tutaj edytować i warto tutaj na tym etapie już te informacje właśnie uzupełnić bardzo skrupulatnie. Mamy kontakt, mamy lokalizację, mamy godziny otwarcia, tutaj więcej, to wszystko jest tutaj po przeskrolowaniu, ale mamy takie właśnie skróty chociażby w postaci tych linków. Bardzo ważna rzecz, zdjęcia. Tutaj możemy dodawać kolejne zdjęcia, ale też możemy dodać chociażby logo naszej firmy. Możemy właśnie przeciągnąć je z dysku komputera. Wstawiamy. Najlepiej, aby ono było właśnie w kwadracie, minimum pięćset dwanaście na pięćset dwanaście pikseli. Ja tymczasowo wstawię takie, ponieważ nie mam kwadratowego. Troszkę tutaj przytnie mi tą pszczółeczkę. Klikamy jako zdjęcie właśnie tutaj profilowe. Możemy sobie to logo zobaczyć. Klikamy zobacz logo. I za chwilę pokażę Ci jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, jak wstawić właśnie tak zwane zdjęcie w tle. Zdjęcie, główne zdjęcie firmowe, które będzie wyświetlało się na zasadzie coś podobne, coś podobnego jak zdjęcie w tle na fanpage'u na Facebooku. Wchodzimy sobie tutaj w zakładeczkę, tak jak wcześniej, dodaj zdjęcie i mamy tu opcję zdjęcie główne, zaprezentuj klientom swoją firmę, które również możemy przeciągnąć z dysku. Polecam Ci w tym celu świetne narzędzie darmowe canva kropka com, które pozwoli Ci właśnie takie zdjęcie w tle wygenerować. Mamy tutaj właśnie zdjęcie w tle na Facebooka. Możemy sobie właśnie tutaj kliknąć utwórz pusty i możemy tutaj właśnie taką prostą grafikę sobie wygenerować. Tutaj mamy też różne szablony, z których możemy sobie korzystać, ale możemy też właśnie takie, takie zdjęcie w tle wygenerować od, od podstaw. Mamy tutaj chociażby kolory, możemy zmienić sobie kolor, możemy tutaj nanosić teksty, możemy dodać nagłówek, możemy tutaj dodawać obrazy, przesłać obrazy z dysku. Ja już tu mam, powiedzmy, obrazy załadowane. E, możemy sobie właśnie w ten sposób tutaj utworzyć taki, takie zdjęcie w tle, które możemy sobie pobrać na dysk. Klikamy udostępnij i tutaj klikamy pobierz.
Jeśli prowadzimy hotel, restaurację, oczywiście możemy tutaj uzupełnić pozostałe takie tematy, właśnie jak chociażby menu, zamawianie jedzenia. Tutaj bardzo ciekawą opcją też jest, którą się rozwija, mamy niżej. Mamy pytania, odpowiedzi. Tutaj zawsze będziemy widzieć właśnie pytania od naszych klientów. Tutaj jest kwestia aktualizacji, dodaj aktualizację. Możemy sobie zaktualizować naszą ofertę, dodać ofertę, dodać wydarzenie. To jest bardzo ważne, aby regularnie właśnie robić takie aktualizacje. To działa na zasadzie właśnie postów na Facebooku, czyli komunikujemy się z naszą społecznością, komunikujemy co nowego w naszej firmie. I bardzo ważna rzecz, tutaj mamy poproś o opinię. Jak zauważyłeś, firmy, które są zawsze wysoko w Google, mają bardzo dużo opinii, oczywiście pozytywnych opinii. I, w i teraz e, mamy takie właśnie ułatwienie, że możemy poprosić naszych klientów, znajomych, aby wystawiali nam właśnie opinię. Wystarczy kliknąć tutaj poproś o opinię i tutaj pojawi nam się taki gotowy link, który możemy sobie skopiować i na przykład mailem e, wysyłać właśnie naszych klientów, naszych e, znajomych, tak aby oni, e, tak aby oni nam właśnie wystawiali opinię, co wpływa bardzo na pozycjonowanie się naszej wizytówki w Google Moja Firma. Także nasza wizytówka już jest gotowa. Tutaj po prawej stronie, jak widzisz, jest ona już na mapie. Niczego tutaj nie przyspieszałem, to, że tak powiem, jest na bieżąco. Zdjęcia tutaj jeszcze wymagają na zatwierdzenie, natomiast już adres jest podany. Mamy podlinkowaną, podlinkowany przycisk strona, trasa, zapisz, zadzwoń, czyli te informacje, które sobie tutaj podczas edycji tej wizytówki podawaliśmy. I warto na początek dodać aktualizację, czyli dodać jakiś wpis, poinformować nowych klientów. Możemy tam wkleić chociażby link do naszej strony internetowej. W celu na przykład zapoznania się ze szczegółową ofertą za, zapraszamy właśnie do kliknięcia w stronę internetową. Mamy też tutaj bardzo ważną rzecz, usługi, tak, e, które nie uzupełnialiśmy opis na, na początku, podczas dodawania e, opis firmy, podczas dodawania naszej wizytówki w Google Moja Firma. Jeśli oferujemy usługi, to warto tutaj dodać właśnie usługi i warto, aby w nazwach e, tych usług podawać frazy kluczowe, tak? Czyli jeśli, jeśli, jeśli jesteśmy na przykład, e, nie wiem, budowlańcem i mamy usługę malowania, malowanie, tapetowanie, gipsowanie, to warto w nazwie tej usługi też wstawiać nazwę miejscowości, tak? Czyli na przykład malowanie Warszawa, tapetowanie Warszawa, gipsowanie Warszawa, tak? Aby te usługi też, to są takie małe, małe kroczki, których suma się właśnie e, sumuje i daje nam te, te wysokie pozycje w wyszukiwarce Google. Tutaj też widzimy właśnie, <clears throat> widzimy też właśnie ten opis, który tutaj dodaliśmy, możemy go sobie rozwinąć. A więcej informacji oczywiście w opisie tego filmu znajdziesz link właśnie do mojego kursu, jak pozycjonować wizytówkę na mapach Google. To wszystko na dzisiaj. Trzymaj się. Cześć!